Nie zgadniecie, co Rogacewicz naprawdę nazwał swoją nową miłością. To zmienia wszystko. Ta historia zaczyna się spokojnie, niemal kameralnie, od porannej zadumy aktora, który od lat żyje teatrem i przyzwyczaił się do myśli, że to właśnie scena jest jego największą miłością. Ale życie artysty bywa przewrotne, potrafi nagle zaskoczyć, otworzyć nowe drzwi i uruchomić emocje, których nikt się nie spodziewa. Tak stało się w przypadku Marcina Rogacewicza, który niespodziewanie postanowił przerwać milczenie i opowiedzieć o doświadczeniu, które całkowicie odmieniło jego sposób patrzenia na zawód, ciało, emocje i samego siebie. Jego słowa stały się wyznaniem, poruszającą opowieścią o nowej miłości, która wdarła się w jego życie cicho, ale z ogromną siłą. Tłem tej historii jest świat telewizyjnych show, pełen blasku, emocji i nagłych zwrotów akcji, gdzie każdy gest, każde słowo może sprawić, że w mediach wybuchnie burza. Ostatnia edycja popularnego programu tanecznego była tego idealnym przykładem. Program, który od lat budzi zainteresowanie widzów, w tym sezonie przyciągnął wyjątkowo wiele spojrzeń, a jednym z wątków, które poruszyły publiczność, była para Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz. Oboje dobrze znani w polskim showbiznesie, od lat obecni na ekranie, scenie i w mediach, tym razem połączyli siły na parkiecie tanecznym. Od pierwszych odcinków widzowie przyglądali się im z zaciekawieniem, a rodząca się między nimi relacja stała się obiektem wielu komentarzy. Jedni widzieli w niej profesjonalne partnerstwo, inni coś więcej, delikatny, nieśmiały wątek romantyczny, który w takich programach często rozpala wyobraźnię fanów. Nic więc dziwnego, że widzowie byli całkowicie zaskoczeni, kiedy para odpadła z programu znacznie wcześniej, niż ktokolwiek się spodziewał. Jeszcze przed ćwierćfinałem ich przygoda dobiegła końca, co wywołało ogromne poruszenie. W internecie zawrzało, a porównania z innymi uczestnikami takimi jak Tomasz Karolak czy Barbara Bursztynowicz, którzy pozostali w programie dłużej, tylko podbijały emocje. Kulisy decyzji jurorów stały się tematem gorących dyskusji, a wiele osób uważało, że ich odejście było niesprawiedliwe. Największe emocje pojawiły się jednak w chwili, gdy Agnieszka Kaczorowska żegnała się z programem na antenie. Jej słowa nie przypominały standardowych, dyplomatycznych podziękowań. Były żywe, emocjonalne, z wyraźną nutą zawodu, a niektórzy widzowie odczytali w nich ukrytą uszczypliwość, być może w stronę jury, być może w stronę publiczności. W epoce mediów społecznościowych reakcja była natychmiastowa. Internet zalała fala komentarzy, jedni stanęli w obronie Kaczorowskiej, twierdząc, że miała pełne prawo do wyrażenia emocji, inni ostro ją krytykowali, nazywając jej zachowanie nieprofesjonalnym, nie na miejscu i niegodnym osoby z takim stażem w programach tanecznych.
Wielu widzów podkreślało, że Kaczorowska, mając ogromne doświadczenie i lata obecności na parkiecie, powinna była zachować więcej spokoju i dystansu. Zwracano uwagę, że kamera widzi wszystko, a każde słowo, nawet te wypowiedziane w emocjach, może zostać poddane surowej ocenie milionów widzów. Ta krótka, ale intensywna chwila stała się dominującym tematem dyskusji, przesłaniając nawet to, co duet pokazał w trakcie swojego udziału w programie. To kolejny dowód na to, jak bardzo współczesny showbiznes opiera się na emocjach, jak szybko potrafi przerodzić się w pole bitwy opinii, a talent, choć niezwykle ważny, często okazuje się niewystarczający, by utrzymać pozytywne wrażenie w oczach publiczności. W cieniu tych medialnych wydarzeń, z dala od kamer i gorących komentarzy, w życiu Rogacewicza dojrzewała jednak zupełnie inna historia, dużo cichsza, głębsza i znacznie bardziej osobista. Aktor w pewnym momencie zdecydował się ją ujawnić. W szczerym, rozbudowanym wpisie podzielił się procesem, który przeszedł w czasie treningów tanecznych i po zakończeniu programu. Jego słowa „zacząłem tańczyć nawet we śnie” zabrzmiały jak otwarcie drzwi do świata, o którym dotąd niewiele mówił. Słowa te nie były przesadą. Były wyznaniem kogoś, kto tak bardzo zanurzył się w nowo odkrytej pasji, że ruch zaczął przenikać każdą warstwę jego codzienności. Rogacewicz opowiadał, że taniec nie był dla niego tylko elementem telewizyjnego show. Z czasem stał się czymś o wiele większym, narzędziem wyrazu, sposobem komunikacji, źródłem energii i emocjonalnego odrodzenia. Radość, którą w nim odnalazł, przełożyła się również na życie zawodowe. Ostatnio grałem spektakl w teatrze i nie mogłem w to uwierzyć, jak bardzo taniec odmienił moje aktorstwo, pisał. To zdanie wywołało poruszenie wśród jego fanów, bo pokazywało, jak głęboko ta pasja wpłynęła na jego pracę. Nie chodziło tylko o technikę ruchu, ale o sposób bycia na scenie, o pewność siebie, świadomość ciała, o dostęp do emocji, które taniec potrafi wyzwolić w człowieku. Taniec uruchomił jeszcze bardziej moją wyobraźnię i ciało, wyznał Rogacewicz, podkreślając, że to doświadczenie nie odebrało mu miłości do teatru, lecz dodało jej nowe barwy. W świecie, gdzie artyści często specjalizują się w wąskich obszarach i rzadko decydują się na wyjście poza znane granice, jego historia jest dowodem, że otwartość na nowe formy ekspresji może przynieść niespodziewane korzyści. Dla Rogacewicza taniec stał się uzupełnieniem, rozwinięciem, sposobem na odświeżenie swojej twórczości, ale także na lepsze poznanie siebie. Cała ta przemiana miała w sobie coś niezwykle organicznego. Nie była wynikiem kalkulacji ani chęci medialnego rozgłosu.
Wynikała z autentycznego zanurzenia w ruchu, w rytmie, w pracy z ciałem, która dla wielu osób bywa doświadczeniem niemal terapeutycznym. Kocham tańczyć, napisał, zamykając swój wpis słowami, które brzmiały jak podsumowanie nie tylko jego przygody w programie, lecz także emocjonalnej podróży, którą przeszedł. Na końcu skierował do swoich odbiorców jedno, proste, ale niezwykle znaczące słowo: tańczcie duże czarne serce. To krótkie przesłanie było jak deklaracja, jak manifest wolności i radości. Zachęta do tego, by każdy, niezależnie od wieku czy doświadczenia, znalazł własną drogę do ruchu, ekspresji, kreatywności. By pozwolił sobie na chwilę beztroski, na powrót do ciała, na oddech od świata, który zbyt często wymaga od nas produktywności i kontroli. Ta historia, choć łączy się z medialną burzą wokół Agnieszki Kaczorowskiej, wykracza daleko poza telewizyjny program. Bo ostatecznie ta opowieść nie jest o eliminacji, komentarzach czy krytyce. Jest o człowieku, który odnalazł w sobie coś, co naprawdę go poruszyło. Coś, co zmieniło jego życie artystyczne i osobiste. I choć Kaczorowska była ważną częścią tej przygody, to nie ona okazuje się nową miłością, o której mówi dziś Rogacewicz. Jego prawdziwą, głęboką, przynoszącą radość i przemianę miłością stał się taniec.